Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me, and do your job. Bird is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was poradnik, jak prawidłowo zasnąć dla mojej najlepszej widzki, tak żeby nie mieć koszmarów. Ten pomysł zaproponowała mi moja widzka Laura z Instagrama, więc bardzo ci dziękuję. Taka wzmianka to jest ode mnie, że taki film mi zaproponowała Laura, bo nie wie, jak jej spać, to ja ci w tym pomogę. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi to ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, a jak nie, to trudno. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięciu tysięcy subów i pozdrawiam Cosmic Laurę, pozdrawiam Janusza Kaczora, pozdrawiam Toshiego i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz pokazuję ci, jak to się robi i objaśniam. Zamykasz oczy, a potem idziesz spać i marzysz o czymś dobrym. No to zaczynam.
Pędziciel musi wrócić. Tak? Był problem, czy go nie było? To wykroczyło poza kwestię jego istnienia. Dotarliśmy do źródła problemu. Głęboko do źródła. Mojego. Jak nasz problem ze źródłem? To zaskakujące, nie wyschło, tylko brakowało sytuacji. Właśnie. Dzień dobry. Przyniosłem łopaty. Dzięki, Dawid. Miło z twojej strony. Dla mnie to przyjemność. Podaj.
I śnisz o czymś dobrym. Zanim jeszcze zasnę, to muszę ci powiedzieć, że zanim zamkniesz oczy i zaśniesz, to musisz śnić o czymś dobrym. Nie o żadnych koszmarach i o złych ludziach, tylko o czymś bardzo dobrym.
Lżejszej. Osób lżejsza taczka.
No to teraz pokazuję ci to. Zamykam oczy i śpię.
Nie mogłyście pomóc zamiast się gapić? Mamy jeszcze taczki. Dzień dobry. W zamian za pomoc proponujemy kawę z koniakiem. Nie, dziękuję. Spoko. Tylko idiota myśli, że w necie można znaleźć miłość. Co zyska Tinder, jeśli utworzą się pary? Nic. Przeciwnie, straci użytkowników.
I teraz jest już ranek, budzisz się, pobudka i na przykład ci się przyśniło, że jesteś księżniczką na koniu, gdzie zabiera cię twój ulubiony książę z bajki i daje ci twój pantofelek, żebyś nie zgubiła go na bal. A mi się na przykład śniło, jak oddaję królowi Władysławowi Jagiełło swojego burgera Drwala, daję mu spróbować i uznaje, że jest bardzo dobry na dziewięć dziesięć, a mi król daje też burgera Drwala, a ja se kupuję i daję go swojemu bratu. Więc tak mi się przyśniło, że tak miałem właśnie taki sen. Co do tego, sny są bardzo nam potrzebne, żeby śnić bardzo dobrze, żeby śnić bardzo dobre sny, a nie jakieś koszmary. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek, to zostawcie mi tu ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę. A jak nie, to to równo subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer.
Czy jesteś zadowolony?
No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i narka, papa, elo, pamordy. Życzę wam miłego wieczoru, dobranoc, jakby co. Jeśli ci pomogłem, to będziesz teraz wiedzieć, jak to prawidłowo co robić, droga Lauro. Papa.